Spierdalaj z mojej ziemi!
Bestia z północy spaliła moją wioskę. Pomóż mi.
Okej. Wyszkolę cię w jeden księżyc. Musisz wiedzieć, jak znaleźć artefakt. Pierdolę wodę! Dawaj mi wino! O ja pierdolę!
Przybyliśmy tu, by niszczyć twoje pole.
Tyś maja wolę, bo ci przypierdolę. O kurwa! Robisz mi mrówkę i wróci do mnie.
No ale...
Gówno! Do roboty!
To zwykły kij, dawaj zaklęty miecz.
Jak cię zaraz przypierdolę!
Witaj, książę.
O kurwa! O nie! Jesteśmy zgubieni. Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się. Spierdalaj z mojej ziemi! O nie! Artefakt mocy jest w króla zamku Leona. Książę?
Rozbieraj się.
Pierdolę, tak chłop ze chłopem! O kurwa! Witaj, książę!
O kurwa!
Książę! Kocham cię!
Odpierdol się. Ostatni raz cię widzę w moim życiu.